Tabletki zmian. Stosuj od poniedziałku do piątku o 21:00 na kanale Mediteusz. Tabletki zmian. Na dobranoc. Dobry wieczór, dziewczynki, chłopcy. Dobry wieczór, słuchacze i słuchawki. Dobry wieczór, mediteuszki i mediteusze. Tabletki zmian, odcinek drugi. Ja nie wiem, czy wiecie, ale miałem nagrany drugi odcinek Tabletek zmian, ale musiałem go nagrać ponownie. Tylko po to, żeby wam serdecznie podziękować za to, co wydarzyło się po wczorajszych tabletkach zmian. Słuchajcie, wstałem dzisiaj rano, dzisiaj to znaczy we wtorek, bo emisja jest we wtorek tego drugiego odcinka, i zajrzałem do mailowej skrzynki. 700 maili. 700 wiadomości, że w ogóle super, łysy, dzięki, tabletki zmian, fajnie, zostajemy, kurczę, a niech powróci jeszcze na sennik i tak dalej. Także z całej swojej łysej siły i w ogóle kłaniam się nisko do samej ziemi. Dzisiaj kontynuujemy temat mudry. Mudry to naprawdę bardzo potężne gesty, układy dłoni, energetyczne układy dłoni, które zapewniają nam dobrostan. Jest taka jedna mudra, którą naprawdę wszyscy, jak jeden mąż, będą stosować po tych tabletkach zmian dzisiaj. Nazywa się Kubera Mudra. Mudra bogactwa. Zerkam tutaj, co się wydarza na komputerze. Mudra bogactwa. Jak rozumiesz bogactwo? Czy bogactwo to tylko kasa, która wypełnia twój portfel, czy bogactwo to wszystko to, co dobre do ciebie przychodzi? Moim zdaniem wszystko to, co przychodzi do nas dobrego. Wszystko to, co pozwala nam się czuć dobrze w spełnieniu, w bogactwie, w rozumieniu tego wszystkiego, co nas otacza, że właśnie to, o czym marzysz, do czego zmierzasz, ubogaca cię. Jeszcze, jeszcze i jeszcze. Kubera Mudra to, tak jak powiedziałem, mudra bogactwa jest bardzo prosta. Wykonasz ją w ten sposób. Zobacz. Łączysz trzy palce, te dwa pozostają tutaj z boku i tak robisz obiema dłońmi. Kiedy ją stosować? W różnych przypadkach. Na przykład wyobraź sobie, że potrzebujesz rozwiązania jakiejś sytuacji, która nie daje ci spokoju, a która twoim zdaniem wpłynie na twój dobrostan. Pomedytuj z tą mudrą. Albo drugi przykład bogactwa. Spieszysz się gdzieś bardzo i szukasz miejsca do zaparkowania. Jedną ręką możesz złapać Kubera mudrę, mudrę bogactwa. Takie mudry bogactwa, raczej ta jedna, stosowana codziennie na różne ziemskie sprawy, przynosi niesamowity dobrostan. Dlaczego? Bo jak sobie uświadomisz, że bogactwo to nie tylko wypchany portfel, kryptowaluty, obligacje, akcje, złoto, To wszystko to, co dobrego do ciebie przychodzi, to zmienia się absolutnie wszystko. I zaczniesz traktować wszystko dobre, co wpada w twoje życie, jako właśnie bogactwo. Wyobraź sobie sytuację, że idziesz na rozmowę o pracę, nową pracę i potrzebujesz tej pracy naprawdę jak powietrza, no bo wiadomo, kasa, kredyt i tak dalej, i tak dalej, ale nie masz przekonania do tego, co się wydarzy, no bo wizualizowałeś, wizualizowałaś, medytowałaś, medytowałeś, ale no właśnie, mudra bogactwa przychodzi z pomocą, bo bogactwo to doświadczenia, które dostajesz, ale doświadczenia, które działają tylko i wyłącznie dla twojego dobrostanu. Mudrę bogactwa można też stosować przed ważnymi egzaminami. To też bogactwo, wiedza. Wiedza to również bogactwo, bo wiedzę możesz w wielu przypadkach swojego życia, w wielu miejscach zmonetyzować. Możesz ją po prostu sprzedać. Możesz pracować gdzieś, świadcząc usługi, trudne słowo, w oparciu o swoją wiedzę. Kubera mudra. Łapiesz dwoma dłońmi, obiema, i medytujesz przez chwilę, tutaj szukam obiektywu, medytujesz przez chwilę, zastanawiasz się, oddychasz, dajesz całą swoją uwagę tym mudrom, lewej i prawej, złapanej na jednej i na drugiej ręce. Wczoraj dostałem kilka ciekawych maili. Łysy, a opowiedz, czy mudrę można łapać jedną ręką? Oczywiście, że tak. Jednak istnieje przekonanie i w ogóle praktyka, że winno się łapać dwoma rękami. Z jakiego powodu? Otóż chodzi o balans, chodzi o synergię w życiu. Zobacz, człowiek jest tak jakby składający się z dwóch połówek. Masz lewy przedsionek serca, prawy, lewą połowę mózgu, prawą połowę, prawą półkulę mózgu. Składamy się z symetryczności, więc dobrze jest, kiedy mudry łapane są obiema dłońmi. Ale oczywiście w krytycznych sytuacjach, w przypadku Kubera mudry, kiedy prowadzisz samochód, a musisz jedną ręką złapać, bo coś tam sobie wymyśliłeś, naprawdę nie ma to żadnego znaczenia. Tak samo mudry ratujące życie, będzie o nich mowa w tabletkach zmian, to też takie mudry, które można złapać jedną dłonią, a raczej ułożyć komuś, kto tejże mudry potrzebuje w jednej dłoni. To w ogóle naprawdę ciekawy aspekt. Mudry ratujące życie. Będzie o nich. Ale dziś namawiam cię na stosowanie tej prostej mudry. Kubera mudra, mudra bogactwa. Jeżeli dopuścisz do swojej głowy, że bogactwo to nie tylko złoto, pieniądze, obligacje i tak dalej, a wszystko to, co dobre, na przykład wiedza, na przykład szybsze rozwiązanie spraw, zmienia się absolutnie wszystko.
Łap tę mudrę bardzo często i bardzo często pozwalaj sobie na to, aby przynosiła dobrostan w twoim życiu. Tak samo jak i inne mudry, które będą omawiane podczas tabletek zmian w tym tygodniu, bo ten tydzień do końca, do piątku to właśnie mudry. A potem postaramy się zrobić jakieś podsumowanie, jakieś opowieści o tych mudrach, które jeszcze warto w życiu stosować. Kubera mudra dla ciebie na dzisiejszy wieczór i na resztę twojego życia. Raz jeszcze zasyłam ukłony wszystkim tym, którzy napisali, że dzięki za program pod tytułem Tabletki Zmian, dzięki za to wszystko, co się wydarza. Nie macie pojęcia, jak mi jest niezmiernie miło. Patrzę tutaj na swoją magiczną skrzyneczkę do robienia różnych rzeczy. No i cóż wam mogę powiedzieć? Trzymajcie się ciepło i poręcz. Co złego to nie ja. Słyszymy się jutro w Tabletkach Zmian, oczywiście o 21:00. Jutro również w codzienniku motywacyjnym i jutro również moim i waszym gościem będzie Gosia Ratyńska w lepszej połowie tygodnia. Trzymajcie się ciepło, łapcie tę mudrę bardzo często. Kubera mudra. Mudra naprawdę wielkich dobrostanów, mudra bogactwa. Dobrej nocy. Tabletki zmian. Stosuj od poniedziałku do piątku o 21:00 na kanale Mediteusz. Tabletki zmian. Na dobranoc.